Siemanko, z tej strony Mefju i witam was już w siódmym odcinku serii 10 Wins Only Pistol. Dzisiaj sobie zagramy, jak widzicie, na Inferno, zobaczymy, jak mi pójdzie. Tym razem jest to mapa, która jest może bardziej przystosowana, o widzicie, do takich właśnie dzikich rushów. Przeciwnicy czasami po prostu mogą nie ogarniać, nie trafiać, a my go z pistolem będziemy rushować, takich przeciwników, znaczy się, nie go. O, w ten właśnie sposób można sobie na Inferno radzić bardzo prosto. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Okej, już jesteśmy blisko meczu i zauważyłem w przeciwnej drużynie gościa, który się nazywa bardzo ładnie i gra ze swoimi ziomkami. I ten mecz prawdopodobnie będzie bardzo, bardzo ciężki, ponieważ oni są wszyscy we znajomych. Spróbujemy coś zdziałać. Na szczęście mamy CT. Hello team.
Middle. Hello.
I go B.
Zobaczymy, ja pójdę prawdopodobnie B. Gdzie jest nasz?
Let's have at it, mates.
Dobra, niebieski sobie poszedł na A. Ja spróbuję przytrzymać B, nie wiem, czy on na bananach sobie będzie. O kurde. Niech se gra jak chce. You can fall back, man.
B.
Nice. Ładny one sprzedał, o co chodzi?
B, B, B.
Okay.
One more. Dobra pozycja, bo tu został.
Banana.
Nice. Ring, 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 banana phone. Ależ o kurde, teka mi zarąbał. No patrzcie, co za złodziej, kurde. Na policję. Kurde, dwa armora straciłem. GG, good game. Ale to są jakieś smurfy, mówię wam, bo jeden z nich ma tam 20 godzin. Chyba że hakują, ale według mnie to są smurfy i jeszcze pokażą, na co ich stać.
I'll come B with nade. I think they're gonna rush, so we need 3B.
Remove any doubts in your head.
After I will rotate.
It's us or them.
Kupię sobie mołotowa. Gdyby tak mieli zraszować.
Come, come purple.
Okej. Czyli on postawił na 3B. Mogę pójść drugi, ale może się przydać faktycznie taki setup na B.
No, they're not rushing. Okay, you can rotate.
No i okej. Go to A, green.
Yes, yes.
Yes, yes.
Throwing fire.
Pomożemy mu.
Only one, only one.
Okej.
Throwing a grenade.
Yeah, for me nice.
Dobra pozycja jak dla mnie, według mnie.
Close mid.
Smoka sobie rzucę.
Laying down smoke.
It's a apartment.
Tu banana. Ładnie typo zabił.
One more mid.
More banana.
All?
More, I don't know. Mogę zaraz umrzeć. No, chyba zraszowali z tego banana na mida.
One more mid.
Uciekli stąd chyba. Jak dostali smoka. Paka.
Plant.
No, mogę sobie zraszować. Nie ma nic do stracenia, bo i tak zawsze mam hajs.
Last one fire.
O kurde, ale teraz zwarzywiłem. Myślałem, że kurde nie będzie mnie tak gonił. Still banana.
Here's P2.
Going mid now.
Here's
No i git.
P250 if you want somebody.
On mówi, to jest P250, a gościu koło TK przechodzi.
Whatever.
Ale okej.
Okay, 3B again. I will throw nade, I will rotate after. To the A.
No okej, gościu ma przynajmniej jakieś pomysły, przynajmniej stara się coś mówić, co mi się podoba bardzo.
А потом скину гранату и сваливаю сразу. Зеленый, зеленый, слышь, иди обратно туда. Я ж скажу, скину гранату и сваливаю.
No Rusek, patrzcie, jaki sympatyczny.
Нет у меня, нет. Я на миллионе. Они в коврах все.
I need comrades. Czy on tak powiedział?
Второй мид. Я.
Ладно.
Chyba na respie dużo z nich stoi. I na drugim widzę. Dobra, zraszuję jeszcze raz.
Бомба тут.
Nie ma nic do stracenia.
На second миде.
Не.
Nie wiem, gdzie on może być ten typ. Nice. Na razie nawet na banana nie przechodzą, co mi się podoba. Lepiej mieć mało fragów, ale żeby drużyna wygrywa. Jak pewnie doskonale wiecie. Tamci se radzą na A na razie z tymi wszystkimi PM-ami. A WP? Dobry pomysł. O ile z niej będzie umiał grać dobrze, to bardzo dobry pomysł. Widzicie, oni tylko jednego killa mają.
Я просто еще раз гранату кину, сваливаю.
On znowu idzie na B na początek. Może być B teraz, no. Mamy nade'a. Nice. Flashing banana. Dajemy smoke'a.
Я.
Jaki smoke? Lol. Tu banana.
На втором нет.
Shit. Kurde. Ale zwaliłem to. One car. He's very low. Dostał nade'a za 50 chyba. Nice. 3 na 1.
One, two.
Tam zwarzywiłem troszkę, ale przynajmniej zabiłem dwóch w tej rundzie, nie było źle.
Ściszę grę teraz. Muszę wam powiedzieć, że troszkę mi się teraz mniej wygodnie gra z pistolami na tej rozdziałce 16:9. Jakoś czuję się taki mniej, nie wiem, jakiś taki dokładny z tym pistolem. Jakby ciężej mi się jest, znaczy generalnie mi się dobrze gra na tej rozdziałce z broniami innymi, natomiast z pistolami jest troszkę ciężej jakoś. Ale myślę, że nie grałem też kurde przez półtora dnia chyba, także no troszkę za mało deathmatcha grałem.
Ты так, а не подбираешь.
Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life.
I'll throw nade and then I will rotate.
No okej, ziomek tak robi, przydaje się takie coś.
Flashbang.
Nieźle.
Grenade out. Grenade out. Smoke.
No, smoka na głęboko.
Middle закидали.
Иду на middle.
Throwing smoke.
Zaryzykuję, co?
Throwing
O kurde.
Переходи на бомбу.
Nie wiem, sprawdzę. Nic tu nie widziałem.
Grenade out.
O, paka tam idzie sobie.
Deploying flashbang.
Zdej?
Yeah, it's A.
Inside. Внутри уже.
Ale kurde, wjechał ten typo
Я понял,
Блять,
z tym
понял.
зашли.
makiem. Za dużych szans nie widzę dla nas teraz.
А вы пойдем.
5 na 3, kurde. O kurde, widzieliście, jak mi lagował? One more. Nie miałem szans żadnych z tym P90.
Короче, на сайт тут. Ладно, ты экономь, ладно. Лучше. Я на выходе их поймаю.
Ten kurde by się mógł troszkę jednak mimo wszystko przymknąć z tym ruskim. Bo tam info daje, ale kurde. Po rusku to nie chcę słuchać niczego. Mógłby sejwować. Save it. <laughs> Powiedziałem to sekundę przed śmiercią. To była dobra rada, jak się okazało.
Ладно, я теперь на А буду ходить больше.
Jakby tak potrzebowali, to nie, mają hajs. We can go free now.
Come on, come on, chop chop.
My tam we dwóch na bananie sobie radzimy. A teraz widzę, że solo sobie muszę radzić, ponieważ zielony jest AFK.
Laying down smoke. Throwing smoke.
Patrzcie to. To jest dobry granat.
Grenade.
Musieli dostać.
Go ups, yellow.
Grenade out.
Ja się stąd zmywam chyba zaraz, ponieważ smoke zgaśnie. Gdzie on spieprza?
Second mid, maybe.
Come be, man.
B clear?
I don't know.
Throwing flashbang.
Be something.
B maybe two.
Tu.
At least I don't know.
Ten smoke jest naprawdę głupi.
Deploying flashbang.
Ковры есть.
Извини, оранжевый взял.
Mam tu flesza jakby coś. Będę flashował.
Ушел.
Throwing a grenade.
Widzę, że tam na midzie są.
Smoke.
O, paka.
Yeah, pushing A.
5 versus 2.
Переходи на А, зеленый.
Mogę zawsze wrócić na B, także ja zostaję tutaj. Mógłby przyjść do mnie. B, B steps. B.
Окей.
Throwing flashbang.
Umieram.
Deploying flashbang.
Kurde, jeszcze flasha dostałem.
B.
Gdzie ten typo jest? O, dałem radę jakoś, ale widzicie, dużo strzałów, które na początku strzeliłem, jakby były niedokładne, bo inaczej mi się strzela na tej rozdzielczości.
Oh, sorry, sorry. Nobody hit you, man. Oh.
Nie, że się jakoś tłumaczę, ale naprawdę, mnie czuję ten pistolet na tej rozdzielczości.
Or you don't want it? You wanna only pistol or what?
Yep.
Alright.
Let's go.
5-1. Oby tak było, kurde, do końca 14-1. Spokojnie można to zrobić, bo A trzymają dosyć dobrze. B muszę tylko uważać na flesze, bo oni flashują często.
Я пройду.
Ten banan.
Smoke. Flashbang.
Dam im nade'a.
Grenade out. Grenade out. Throwing a grenade.
Nice'owo. Nie nice'owo. Ale smoke zrobili. No to jest dobry spocik.
Друже, no, don't go там сразу в дырки. Блин, ну это сказать.
А, понял, извини.
Ale dostał.
Я думал внизу. Там двое тут где-то.
No nie wierzę. Banana one. Patrzcie na to.
Плентинг
Deploying flashbang.
A to ten był. Spieprzył od razu. Momentalnie. O kurde, alt tab zrobiłem. O nie.
Middle last.
Ja się skampię może gdzieś na B.
На банан вроде. На банан побежал. Смотрит. Он его взял.
Tu się skampię może.
Throwing flashbang.
Może trafię heada.
Flashbang.
Lol, ale kurde, miałem szczęście, że miał low HP. Ale zauważył mnie. Okej. Dajmy kałaszka komuś. Freemanowi.
One off.
I want.
Nice.
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Ten zielony miał zwykle na banana ze mną chodzić, a teraz nie chodzi. Tak różnie gramy troszkę, nie podoba mi się takie coś.
Incendiary.
Flashing, flashing, flashing. Sorry.
Grenade. Throwing smoke.
Albo chodzi B, albo kurde chodzi A.
Зашел. Двое зашли middle. Это inside.
Nice. One banana still.
Залупка. Красава ты.
Throwing flashbang.
O kurde, nie pykło.
Mid.
Лол.
O, przy wnęce jest już widzę. Nice. Poradził sobie gościu, kurde.
ОБ это Диму
I have it.
Thank you.
Rozumiałem, kurde, jego ruski.
Слышь, залупа, это ты или не ты? Не пойму. Че ты молчишь?
Let's make this right as rain.
O, 3B teraz.
Скажи, меня слышно или нет вообще?
Teraz idzie i niebieski, i ten, i zielony.
Слышно, да?
Блять, что он молчит? Ну, это что, фейковый аккаунт его или нет?
Flashbang.
O kurde.
Decoys out. Deploying flashbang.
Mid один.
Deploying flashbang.
Jarmyt.
Flashbang.
Ten jest po headzie na tym drewnie.
Ой, мне, по-моему, залагало что-то.
Laying down smoke.
O kurde! Ale przeżyłem, kurde, taką
Там еще есть purple?
ciężką sytuację. Podbramkową. To była przegrana runda, kurde, a teraz mamy jeszcze szansę. Nice. Kurde, dobry frag.
Throwing flashbang.
Bomb here.
Paka tam, okej.
Flashbang.
Over here.
Niepotrzebnie, kurde.
What?
No i nice'owo. GG, kurde, piszą. Patrzcie, mają po 20 godzin. Myślałem, że to jakieś smurfy są, naprawdę. Ale nie grają zbyt dobrze jak na smurfów, także wątpię. Co on pisze? Plus 200 for few seconds? Aha, ping, okej. Jakby chciał Galila, to nie ma.
Let's have it, lads.
<clears throat> Damy nade'a.
Grenade.
I smoke'a, jakby chcieli raszować.
Deploying flashbang.
No dobra.
Throwing flashbang.
Lepiej jak jest smoke, to nas nie zraszuje.
Короче, желтый, если они тебя будут рашить, спрячься просто за угол, а я тебя прикрою, не пропущу их.
Окей. Заходит.
One banana. No dobra, niech będzie taki boost.
Бомба тут.
Ну, я понял.
Chyba z tego banana zwiał, kurde.
Зачем ты вообще вылез так глупо?
Bałem się tu chodzić, ja nie potrafię sobie w ogóle poradzić.
Он свой вышел.
А.
Kupimy sobie smoke'a.
Nie ma co za bardzo, kurde, co komentować nawet. Taki nudny meczyk, ale pff, jeśli będzie 16-1 albo coś, to bardzo chętnie.
Move it, move it.
No to chyba jednak nie są wszyscy premade'ami. Ja tam widziałem co najmniej dwóch od tego ziomka na Q, znajomych od niego.
Throwing fire.
Może część z nich jest premade'ami. Smoka jeszcze raz.
Throwing smoke.
Na spokojnie.
Throwing flashbang.
I kampimy.
Grenade out. Grenade out.
Zachciało się mu raszować.
Deploying flashbang.
A wezmę.
Flashbang. Throwing flashbang.
O kurde, broń mi się wyciągnęła. Nice.
А. Plant the K.
Jakim cudem, kurde? Nice. Oni tam stoją na tym, a kurde, ktoś im plantuje.
Sorry, man, I can sorry you.
Defusing.
Да, sorry.
Слышь, Глок, ты...
Co te ruski ćpają, kurde? I can sorry you.
Я теперь не пойму. Ты вроде не тот чел, с кем я играл раньше.
<clears throat> No cóż, 10-1, bot w przeciwnej.
Где?
Mógłbym powiedzieć, że lepiej być nie może chyba. Ewentualnie jeszcze mogło być 20 pingu, bo 60 pingu to jest...
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Oj kurde, musiałem beknąć. To jest bardzo dużo. No jak na matchmaking to rzadko kiedy w ogóle mam taki ping. Widzę, że tym razem sam jestem na tym B, może być ciężko.
Laying down smoke.
O kurde, flash.
Smoke.
Smoke na ślepo. O,
Low.
Flashbang.
prawie że dobry.
Throwing a grenade.
Bombi.
Throwing fire.
Zaraz tu przejdą. Dobry ten, one way smoke, kurde, mi prawie wszedł tu.
Grenade out.
W tego Mołotowa. Gdzie ten las? Na bananie pewnie.
Low, sorry.
Tutaj gdzieś na midzie.
Deploying flashbang. Deploying flashbang.
<clears throat> Jakie mam staty? 10 na 3. 3 dedy. Nie ma źle. Ten Matko z Bat też tam dobrze gra. Chyba też jest dobry, bo wtedy... To był chyba ten gościu, który sprzedał one tapa na początku w pierwszej rundzie w pistolce. To chyba jest dobry, mi się wydaje. Mamy wszyscy wysokie pingi, oprócz tego Glock 18, a to jest Rusek.
We're on.
To jest jakiś Fin, ten Big D. Bo takie litery ma fińskie.
Throwing a grenade. Throwing smoke.
A Big D ma 57 pingu.
Flashbang. Throwing flashbang.
Więc pewnie dobrałem jakiś serwer z Rosji albo z północy gdzieś tam.
Nie wiem, czy tu nikogoś nie ma. LOL! <laughs> Nie wierzę. <laughs> Jakie przeżycie. Kurde, bo taki smok nasz pobiegł dalej. Myślę, ktoś tu jeszcze <laughs> może być. Ojejku. Ale to było bekowe. Mają kogoś na mapce. Ostatni na respie pewnie już kampi. Masz na bananie i z paką na B pobiegł. T-spawn jednak. Nie wierzę, co ja dałem za skan, kurde. Sick. Komu to dałem? Luma Wunakas. Nie, Luma Vanukas. Enjoy ban. Lol. Gościu ma jeden kill. Dobry jest w tą grę.
Go, go, go.
Fu, teraz napiszą. Only pistol. Teraz znowu, patrzcie, pomarańczowy znowu na B sobie idzie.
Throwing flashbang. Throwing fire.
Randomowo. Dajmy smoka.
Laying down smoke. Incendiary out. Grenade. Incendiary.
Ale kurde, dojazdy robimy. To jest nieprawdopodobne. Może tu ktoś znowu jest?
Grenade out.
No jedynie na drewnie może być ewentualnie.
Incendiary out.
I tak nie jest. Czyli na respie kampią wszyscy.
Нам в bottom.
No ewidentnie na respie kampią. Ja spawn. Flashing.
Flashbang.
Kurde bele. Let's wait for them. Don't rush them. Zeus na blisko jakiś. Kurde, widzicie, nie trafiłem typa, no. Co za ból. Mamy one tapa teraz.
Throwing a grenade.
Okej. Okej. Where is he? B?
It's A, it's A.
Okej. O jak on, kurde, tym chyba drugim midem pobiegł wtedy.
A, A, A.
Deploying flashbang.
One OB.
Why didn't you say it's A?
Why A? Это B.
Ale fake nam, kurde, ale fake info. To musiał przez A przebiec na B, bo wątpię, że na bananie był. Sprawdziłem dokładnie wtedy chyba. One defuses, the rest searches him.
Smoke.
Nie, bo mam defa, nie?
Deploying flashbang.
Wszyscy mamy defa. Nice. Ale fake info dał niezłe, kurde. Dobra, 13-1, no chyba można uznać ten mecz za wygrany już. <clears throat> Jeszcze jakiś rush na B by się przydał. Tam może jakieś 3 kile bym zarobił, żeby być wyżej w tabeli.
Let's go, fellas.
Nie pogniewałbym się. O. Prawie że run boost. Mołotow szybki.
Incendiary.
Smoke, a dobra, nie. Widzę, że tu banan czysty jest znowu.
Grenade.
W pewnym momencie myślałem, że to jest mój, ale jednak to nie był mój.
Throwing fire.
O kurde, kampią z AWP-ami na respie. To już jest ostro.
Throwing flashbang. Flashbang.
One more flash.
Te flesze. Wiadomo, jak ktoś jest w tym miejscu, nie? Na drewnie ktoś musi być. Trzeba uważać na ten drugi mid. Mamy autokampę na respie. Ja bym na nich na BS-ie zaczekał. Dobra, niech się zaszyłem, ja będę czekał. Jak umrę, no trudno. Widzicie, to jest chyba po fińsku napisane. Dobra, robimy zakład. Czy to jest Fin jakiś? Tak jest, to jest Oulu, Finland. Kurde, może nie. Jednak nie. <laughs> Myślałem, że kurde, może jednak są na BS-ie A albo coś. Coś znowu jakimiś tajnymi ścieżkami się gdzieś wymknęli po drugim midzie. Przez całą mapę. <clears throat> Kurde, nudny meczyk. Nawet nie ma co mówić. Ten typ, który się miał okazać największym smurfem tutaj, okazuje się, że ma staty 3 na 14. Ojejku, timeout są, no bez przesady, bez jaj, naprawdę. Niech się to już szybko skończy. To nie ma sensu. No.
Go, go, go.
Rush B. A ten co tam? W fapie? Widzę, że dwóch na bananie były co najmniej. Bot Marvin, kurde, ale egzekucja na bocie Marvinie. One tap. Będzie stack, bo ja flashuję. Dobra, sprawdzę. O, nice.
Knife, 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 knife. Take knife and kill him with knife.
Ja bym sprawdził jednak ruiny.
Kill him with knife.
Czy ja słyszałem P2000? Dark Corner B-side, okej. Lol. Tak czułem, żeby sprawdzić.
Nice.
15-1.
Ай, спасибо.
No i teraz tec. Broń marzeń wreszcie. Niestety mogłem jej używać tylko przez jedną rundę. No prawdopodobnie tak, bo nie, ja jednak liczę, że tą rundę wygramy.
Слышь, Глок 18. Ты меня слышишь, да?
Be safe, my friends. Throwing a flashbang.
Dobra, robię biraż.
I am throwing a flashbang. Grenade! Grenade!
O, dziękuję. Znowu drugi raz zabiłem bota. Pierwszej. One City. Co to za rudy smoke? Dobra, idę na... Kurde, na ruiny. Jeden typo jest. On tu gdzieś jest. Patrzcie, bije go. Lol. <laughs> Prawie mu kosę sprzedał. Ten smoku.
Ух ты, как интересно.
O, patrzcie, jeszcze 4K zrobiłem. Widzicie? Teraz mam pierwsze miejsce prawie.
We have defeated the enemy.
Prawie. O, 2 punkty. No i co by tutaj kurde powiedzieć? No mecz był nudny. Ale myślę, że to może się wam podobało. Na pewno się wam mógł podobać jeden skan przez smoka na bananie. Ale to by było na tyle. O, serio takie rangi dostałem? Dlaczego, kurde? No to było dziwne teraz. Powinienem dostać orzełki, kurde, już orzełki z laurami, bo ostatnio już miałem, kurde, DMG i orzełka. A teraz nagle jeszcze niższe rangi dostałem. Do przeciwnej drużyny idą. W sumie jeden orzełek był, tak. Dobra, to było na tyle. Mam nadzieję, że się mi podobał. Jeśli się oczywiście podobał, to możesz zostawić łapkę w górę. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Narka.